W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Natsu o relacji z Dubielem, Jellyfrucik ujawnia kłamstwo Julki Żugaja, Frizz i Wersów o niezaproszeniu ekipy na wesele, Tony Chaplin wyrzucony z, Teen z Dzień bez afery w świecie influencerów byłby niemożliwy. Tym razem emocje ludzi rozgrzała ekipa Teen Z. Paczka ogłosiła właśnie smutną wiadomość. Z grupą rozstaje się Tony Chaplin. Co ciekawe, Tony od razu uspokoił fanów, że nie znika całkowicie. Zapowiedział, że nadal będzie wpadał do domu Teen i okazjonalnie pojawiał się na odcinkach. Podkreślił też, że w grupie nie ma żadnego konfliktu, po prostu wyprowadza się z ich wspólnego domu. Prawda jest jednak taka, że jego odejście nie było przypadkowe. Tony przyznał, że złamał zasady obowiązujące w grupie. Było ich pięć, a on naruszył aż dwie. Co się wyda wydarzyło i dlaczego? Wydarzyło się tak to, że e, w Tindzie jest takich pięć reguł, takich mega ważnych, z których ja złamałem e, dwie. Dwie reguły, tak? Nie? I no, i niestety poszła informacja od tam prezesa, że już zakończył swój pobyt tutaj. I ja... Mimo to w filmie wyglądał, jakby wcale się tym szczególnie nie przejmował. Ujawnił też, że ma już plan na karierę solową, a reszta Tinzet mocno go w tym wspiera. Najbardziej emocjonalnie na informację zareagowała Eliza. W trakcie nagrania rozpłakała się i przyznała, że jest jej po prostu przykro, bo odchodzi ktoś, kto był ważną częścią ich paczki. Jak widać, u Tinzet niby wszystko w zgodzie, ale dramatyczne wydźwięk i tak musiał się pojawić. ślub Friza i Wersow był jednym z najgłośniej komentowanych wydarzeń 2025 roku i chyba nikogo to nie dziwi. Para postawiła na iście filmową oprawę. Ceremonia odbyła się na malowniczej wyspie Rodos, a wśród gości znaleźli się tylko najbliżsi przyjaciele i rodzina. Całość kosztowała około 2 miliony złotych, bo oprócz samego ślubu para zafundowała gościom również pełne wakacje. Dokument Friz i Wersow Miłość w czasach online trafił do kinie, tak zamiast zachwytów zebrał potężną falę krytyki. Na film byłaby wylądował nawet wśród gorzej ocenionych produkcji. Widzowie nie zostawiali na nim suchej nitki. Natomiast kilka miesięcy po ceremonii Frys i Wersów nagrali Q&A w którym odnieśli się do najczęstszych pytań widzów. Przyznali, że doskonale widzieli, jak dużym szokiem dla internetu był brak zaproszenia dla ekipy. Wyjaśnili jednak, że lista gości była celowo bardzo krótka. Tylko 30 osób, bo zależało im na naprawdę kameralnym i intymnym świętowaniu. Bardzo jej wywołało pytanie, dlaczego nie zaprosiliśmy ekipy, dlaczego właśnie zaprosiliśmy tylko tak mało osób i tak dalej. Odpowiedź jest prosta: zawsze chcieliśmy mieć raczej małą część osób na weselu, nie? Zawsze chcieliśmy tak mieć tak, tak, kameralne wesele osób około, więc bardzo mało i my I byli tak, naprawdę nasi się, tak i tak naprawdę się kierowaliśmy takimi zasadami, po prostu z kim utrzymujemy taki bliski kontakt i spotykamy się, wychodzimy na jakieś obiadki, posiadówki, kto po prostu poświęca nam czas, my mu. Taki, to wiecie, to było dla nas wyznacznikiem, czy to jest osoba nam taka po prostu bardzo, bardzo bliska, nie? Bo oczywiście, więc... że mamy mnóstwo osób, z którymi utrzymujemy kontakt i, I się jesteśmy lubimy, kumplami i tak dalej, ale chcieliśmy zaprosić takich, wiecie, najbardziej, najbardziej takich przyjaciół i tą kategorią się też kierowaliśmy i widzieliśmy, że też ludzie się nie obrażają. Przede wszystkim cieszymy się, że nikt nie ma nam tego za złe, że nie został zaproszony, ale wiemy też, że wybraliśmy po prostu właściwych ludzi, bo bawiliśmy się po prostu świetnie, wszyscy byli tam dla nas i po prostu tak. byli nasi najbliżsi, najbliżsi przyjaciele. To byli po prostu ludzie, z którymi mamy najlepszy, najbliższy kontakt, z którymi się spotykamy często, regularnie i takich zaprosiliśmy, więc ja uważam, że tak jest najlepiej na, na swoje wesele, że po prostu czuć się mega dobrze. Jak no no wiesz, też, co u kogo słychać, on wie co u ciebie słychać, spotykacie się, się. My się kierowaliśmy też, że nie zapraszamy na przyjaciółek, wiecie takich no że To tak. też jest duża kontrowersja, to też wam wreszcie. Do e, właściwie. No właśnie, właśnie stwierdziliśmy, że zapraszamy tylko te osoby, z którymi się widujemy na przykład więcej niż trzy razy do roku. Na wiecie, jakieś święto, czy coś w tym stylu. Po prostu chcemy mieć e, takie osoby, z którymi się widujemy bardzo, bardzo często i z którymi na przykład, nie wiem, nasza rodzinka się już też po części zna, z którymi po prostu jesteśmy najbliżej, najbliżej, więc też takie osoby zaprosiliśmy. No i tutaj z góry wszystkie ciocia, przepraszam, że nie zostały zaproszone, ale po prostu taką podjęliśmy też decyzję. My też mieliśmy taką jedną zasadę, że to ma być dzień, w którym my mamy być szczęśliwi. Nie, tak. nie gość, oczywiście oni też chcemy, żeby mieli fajnie, ale to ma być na nasze wesele, nasz lecele, dzień, nasz dzień właśnie... czas dla nas mają świętować i my też naszą miłość. Tak. Więc, więc chcieliśmy zrobić tak, żeby e, nie zapraszać kogoś, bo wypada. Nie, zapraszamy, bo się z kimś przyjaźnimy, bo się z kimś lubimy, a nie, że wypada. Dokładnie i bardzo często jest coś takiego, nie? że ludzie zapraszają właśnie na dość osób, bo wypada, bo wypada. albo jeszcze sąsiadkę, koleżankę I się, mamy i Tak, czują tak się i, i, i potem tak naprawdę z tymi osobami się nawet na weselu nie zamieni ani słowa, a my właśnie chcieliśmy mieć tych najbliższych, najbliższych, Skąd? stąd też taka nasza decyzja. Kilka miesięcy temu internet żył pewnym tematem, a mianowicie rozstaniem Natsu i Marcina Dubiela. Para była razem przez naprawdę długi czas. Przetrwała wzloty i upadki, a nawet aferę Pandory, której nazwisko Marcina przywijało się wyjątkowo często. Mimo to finalnie ich związek nie przetrwał. Natalia przyznała wtedy, że to nie ona podjęła decyzję o zakończeniu relacji, ale oboje uznali, że tak po prostu będzie najlepiej. W ciągu zaledwie kilku dni spakowała swoje rzeczy, znalazła nowe mieszkanie. I wyprowadziła się. Najtrudniejszym momentem było dla niej jednak zostawienie psa, do którego bardzo się przywiązała. Ale wiadomo, nie była w stanie go zabrać, ponieważ nie należał do niej. Niedługo później postanowiła więc kupić własnego pupila. Od rozstania minęło już sporo czasu, a w jednym z ostatnich wywiadów nacu zdradziła, że niedawno doszło między nimi do szczerej rozmowy. Co ciekawe, zupełnie przypadkowo, bo Natalia musiała odebrać z jego domu sprzęt fotograficzny. Mimo tego przypadkowego spotkania udało im się oczyścić atmosferę po burzliwym rozstaniu. Dodała jednak, że nie oznacza to powrotu do koleżeńskich kontaktów, ani do odnowienia relacji. Jak wyglądają teraz Twoje relacje z Marcinem?

Zbyt dużo rzeczy nas poróżniło, żeby teraz, żeby to było na takiej stopie przyjacielskiej, koleżeńskiej. Plus ja uważam, że to nie jest zdrowe, jak się ma kontakt z ex. Ja bym nie chciała. Więc tak jak mówię, oczyściliśmy to, co trzeba było, ja już też nie czuję żalu i hmm. też mi jest lżej. A ty sądzisz o tym, że on się cofał z internetu i zajął się sztuczną inteligencją. To jest jego życie, jego sprawa. Ważne, żeby był szczęśliwy. Influencerka wspomniała też, że odkąd nie jest już z Marcinem, zdecydowanie polepszył się jej kontakt z Lexi. Dziewczyny widziały się już dwa razy i ich relacja wygląda teraz znacznie lepiej niż wcześniej. A jak wygląda teraz Twoja relacja z Lexi? Bo od czasu rozstania z Marcinem Bardzo się... Dobrze. Poprawiła nie, no, i no, no, Słuchaj, nic tak nie jest? łączy jak były jak były chłopak. Nie no, nie mówię, no nie jesteśmy przyjaciółkami, ale y, widziałyśmy się jeszcze z Julką Kosterą, wy trójkę się widziałyśmy już dwa razy w takim gronie i powiem szczerze, że spotykamy się, wspominamy sobie i jest naprawdę mega miło, A fajnie. wyciągnął rękę do przełamania tych lodów? Kurczę, nie pamiętam, wydaje mi się, że to było takie obopólne, bo my, my się lubiłyśmy zawsze, Miał się fajny kontakt. Ludzie wyobrażają sobie tak, że non stop gadacie o ex podczas Nieprawda! Nie? Słuchajcie, ja w ogóle chciałam sprostować, bo ludzie myślą, że ja cały czas dodaję jakieś rzeczy na Instastory, które są związane z Marcinem. Gówno, prawda? Ludzie muszą zrozumieć, że kobiety nie żyją tylko swoimi biłymi, wiadomo. Gadamy o wszystkim. Jakiś czas temu mówiłam Wam o sytuacji z Julią Żuga i jej komentarzem dotyczącym jednego z występów Bagiego w tańcu z gwiazdami. To właśnie ta wypowiedź zapoczątkowała ogromną falę krytyki w stronę Julii, więc jeśli ktoś nie kojarzy całej afery, to szybko przypomnę. Influencerka dość surowo oceniła choreografię Bagiego, sposób, w jaki ją zatańczył, a do tego dorzuciła jeszcze zarzut, że kompletnie się do występu nie przygotował, co jak później wyszło, po prostu nie było prawdą. Agi odniósł się do tych słów w jednym z wywiadów, ale zrobił to bardzo spokojnie i z klasą. Podkreślił, że absolutnie nie życzy Julce hejtu, ale jednocześnie wyjaśnił, że oczywiście przygotowywał się do choreografii, a co więcej, jego partnerka taneczna była wręcz oburzona tą krytyką, bo jako profesjonalna tancerka uważała, że w tamtym odcinku poszło mu naprawdę dobrze. Od tego momentu w kierunku Julki zaczęło pojawiać się nie tylko sporo merytorycznej krytyki, ale też masa hejtu. Internauci zarzucali jej, że ta za bardzo się poczuwa, że się wywyższa i że wypowiada się z pozycji eksperta, chociaż taniec nie jest jej dziedziną. Jakiś czas później Julka udzieliła wywiadu, w którym odniosła się do całej sytuacji. Utrzymywała, że nadal uważa, iż bagi mógł wtedy więcej poćwiczyć. Jednak dodała, że mimo wszystko, finale ma zamiar oddać na niego swój głos. Wydawało się, że to trochę złagodzi atmosferę, ale nic bardziej mylnego. Internauci i Jelly Frucik szybko wychwycili sprzeczność, bo w najnowszym wywiadzie Julia wyznała, że tak naprawdę od początku kibicowała Wiktorii. I to już całkowicie rozwścieczyło ludzi. Mój głos w aplikacji leci w finale na Bagiego. Ogólnie kibicowałam Wiktorii. Hmm? W komentarzach posypała się kolejna fala hejtu i wytykania, że influencerka sama. Ma sobie przeczy, że zmienia narrację w zależności od sytuacji i że próbuje ratować wizerunek, ale tylko pogarsza sprawę. No i oczywiście jak można było się spodziewać, Jellyfrucik poleciał najmocniej. On nigdy nie miał o Julce najlepszego zdania, więc ta sytuacja była dla niego tylko paliwem do kolejnej ostrej wypowiedzi. Mój głos w aplikacji leci na Bagiego. Ja ogólnie kibicowałam Wiktorii. Słuchajcie, przed Głosowała na Bagiego, a potem Nagle głosowała na Wiktorię. Jakby błagam was, ludzie. To jest taka oszustka, taka po prostu. No, słuchaj, to jest dla mnie chore, nie? Przysięgam wam. To jest po prostu, patrzcie na nie to. Mój głos... Posłuchajcie, nie? Mój głos fabryka. Słaby dowód. Słaby dowód? Przecież to pokazuje, jak jest, jak jest ohydnie fałszywa i mówiąca wszystko pod publikę. Wcześniej mówiła, że głosuje na Bagiego. No bo tak, ludzie wiecie, żeby nie miała hejtu i w ogóle. Po czym e, po tajcu z gwiazdami robi wywiad i mówi, że głosowała na Wiktorii. I to jest dla ciebie słaby dowód na fałszywość tej osoby. Serio, really? Ja pierdolę. Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie o zachowaniu Julki. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Zachęcam was do zostawienia suba oraz do pod.